Witajcie kochani, witam Was serdecznie w szybkich wiadomościach. Dzisiaj troszkę inaczej. Zobaczmy, co tutaj dla osób, które oglądają, jakie ważne informacje na ten moment. Dla osób, które oglądają, co ważnego tutaj na ten czas, na ten moment, kiedy ta osoba to ogląda, jakie są ważne tu informacje. Okej. Okay. Na pewno temat pracy już widzę. Mhm. Jakaś zmiana, zobacz, w obszarze pracy. Możliwe, że tu będzie trzeba samemu się w coś zaangażować. No właśnie. Pokażcie przewodnicy co więcej. Oczywiście może też chodzić o związek małżeński, stały, partnerski, taki długi, wiecie, związek, gdzie tutaj jest jakaś, jakieś, jakieś przepychanie tutaj jest, z jakiegoś powodu jest jakaś walka dosłownie. Czemu między sobą walczycie? Albo czemu ty walczysz? O co walczysz? O co tu walczysz? Czy jesteś w stanie to zrobić? Tutaj pytają samodzielnie. Czy to jest coś, co, co jesteś w stanie zrobić, wykonać samodzielnie? Czuję tutaj dwa tematy. Tematy zawodowe, gdzie żeby wyjść jakby na wyższy poziom, zdobyć wyższe kwalifikacje, wyższe niż masz teraz, żeby zdobyć, osiągnąć jakiś cel, który masz tu w zamierzeniu, zawodowo, w karierze, w nauce, w rozwoju, mogą to być jakieś studia też. E, Tutaj dla kogoś czuję doktorat aż, wow, gratulacje tego poziomu, gratuluję. I tu jest pokazane, tu trzeba indywidualnie popracować nad tym. Te karty wypadły osobno, więc żeby zdobyć ten poziom, o który tobie chodzi, ten wyższy poziom, no bo arcykapłan to jest już wyższy poziom kwalifikacji, powiedziałabym bardzo wysoki poziom kwalifikacji, to trzeba będzie zawalczyć. Jeżeli tu ktoś stara się o, o awans na wysoką pozycję, to jest naprawdę wtedy wysoka pozycja, na przykład jeżeli chodzi o uniwersytety, to będzie jakiś rektor, jakiś e, dziekan, to będzie jakaś osoba, na, nie chcę wymieniać, bo, bo nie znam się na tych stopniach, ale te wyższe, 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 aż do najwyższego. E, ta grupa zarządzająca jakby. Oczywiście tu chodzić może o studia, może chodzić o jakieś firmy. Mm, szczególnie tu czuję takie firmy rodzinne, duże firmy rodzinne albo mniejsze firmy rodzinne, ale z dużymi tradycjami. Duże tradycje są. W każdym razie, kochani, tu trzeba indywidualnie nad czymś będzie popracować. Zaangażować się w to. E, koncentracja, skrupulatne działanie.
Takie powracanie do tego regularne, czyli wytrwałość w działaniu, w nauce na przykład. Jeżeli ktoś tu się zastanawia, czy ja zdam ten egzamin, egzaminy, to jakieś poważne egzaminy, to wtedy jest pokazane tak pod warunkiem, że wystarczająco, zobacz, się w to zaangażujesz, prawda? I to tak poważnie, wystarczająco poważnie. Dobra. E, czy jeszcze coś tu mam do powiedzieć dla tych osób, które teraz oglądają? Uuu, as kielichów. Jest tutaj możliwe dla Ciebie coś nowego, coś, co da Ci dużo radości, dużo satysfakcji. Możliwe, że pracujesz nad czymś, co kochasz robić, albo chcesz pracować nad czymś, co kochasz robić. Może chcesz się zająć e, czymś, co bardziej właśnie jest bliższe Tobie, Twojej pasji, Twojemu pragnieniu wewnętrznemu, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, jeżeli chodzi o kwestie prywatne. Czuję, że miłość własna jest tu ważna. Pamiętaj, że <clears throat> samodzielnie w związku nie jesteś w stanie dużo zdziałać. No niestety, tu musi być, dwie osoby muszą chcieć w związku, żeby móc coś usprawnić, wzmocnić, poprawić, bo to zależy, prawda, o co tobie tutaj, o co tobie, może wam, ale tu bardziej czuję jedną osobę. Jedną osobę, która w znaczeniu, właśnie, w jakim znaczeniu, bo tu jest więcej osób, ale w znaczeniu jedna osoba, która coś robi, która to rozwija, która y, chce, żeby to wzrastało, która tutaj pracuje nad rozwojem, może też swoim osobistym, duchowym. Ktoś walczy tutaj, może o relację, może o związek. Tak, dobra, okej. Czy jeszcze coś tutaj mam dla tych osób przekazać? Czy jeszcze coś mam? Okej. Współpraca. Mhm. No właśnie, o tym mówię, o tym mówię, kochani, czyli nie do końca samodzielna praca tutaj będzie wystarczająca, żeby coś zrobić, zdobyć, osiągnąć. Tu by się przydało skupić na jakiejś współpracy. Może potrzebujesz kogoś, yy, o, na przykład jeżeli ten doktorat, no to wiadoma rzecz, jak to się robi, jak to działa, jak w tym temacie się działa i te osoby wiedzą, że tu będą kogoś potrzebować, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o sprawy małżeńskie na przykład, gdzie jest właśnie taka walka, mhm, zobaczcie, to nam jakby ktoś chciał zrezygnować, ktoś nie chce jakby pracować nad tym związkiem, a ktoś pracuje, tam mamy te osiem pentakli i asa kielichów, ktoś bardzo by chciał coś dobrego tu jeszcze zrobić, ale ktoś Jakby odrzuca tą możliwość, walczy, prawda, udowadnia może rzeczy, że to jest zbędne. Czuję tutaj takie konflikty małżeńskie, takie, może nie konflikty, przepychanki bym powiedziała. No i trójka pentakli pokazuje, przydałby się może tutaj jakiś mediator, ktoś, kto pomógłby wam porozumieć się, dogadać, prawda, odnaleźć ten wspólny mianownik, bo tutaj jest za dużo chaosu w tym momencie, za dużo się dzieje, za dużo w was się dzieje, za mało rozmowy jest, prawda, bo tu jest, mam takie poczucie, jeżeli to jest, jeżeli to jest dotyczące każdego z was, to jakby każdy sobie tu swoją rzepkę skrobie, jak to mówimy, i nie ma właśnie, brakuje tutaj tego, tej dwójki, prawda, tu jest wszystko jestem i ten ktoś też mówi jestem, ale czemu nie jesteśmy, prawda? Czyli tu gdzieś brakuje współpracy, bo jest praca indywidualna, jest świetnie wykonywana, ale przydałoby się skupić też na dobrej współpracy, na dobrej współpracy. I wtedy, gdyby tu była dobra współpraca między wami, a tą piątkę, czyli tą energię mm, tak bardziej w zaangażowanie, w siłę, w moc, w chęć działania, w poszukiwanie sposobów, metod, zobaczcie, i wtedy to nam rośnie w siłę, wy rośniecie wtedy odwrotnie nam, bo to tak nam, prawda? I rośnicie w siłę, ten projekt rośnie w siłę, czy to związek, czy relacja, czy biznesowe sprawy, co, o co by nie chodziło, to się rozwija, bo jest ta współpraca, jest też dorada e, profesjonalna może, albo przynajmniej zaangażowany jest ktoś w to, żeby podpowiadać, doradzać umiejętnie, prawda? I ciekawe, bo teraz ułożyłam trzydzieści pięć, dla kogoś to będzie coś znaczyć i pięćdziesiąt pięć, zobaczcie, dla kogoś też to coś będzie znaczyło. Ja czuję, słuchajcie, że tu naprawdę jest możliwość, naprawdę tutaj jest opcja, że tak powiem, żeby dużo dobrego wyniknęło z tych działań tutaj, ale to jest ważne, żeby tą energię, której tu jest masa, masa, cały ogrom, żeby ją przekuć faktycznie w konstruktywne działania, w efektywne może poszukiwanie jakichś sposobów, możliwości i tu jednak trzeba się nastawić bardziej, kochani, na współpracę, bo samodzielnie jesteś w stanie dużo zrobić, ja czuję, ale w grupie, może małej, może z kimś, może z jedną osobą nawet, jesteś w stanie, ja czuję, dosłownie góry przenosić, dosłownie, dosłownie to jak patrzę tutaj, to wtedy jesteście w stanie góry przenosić. No tylko czy sobie pozwolisz na to, słoneczko, czy sobie pozwolisz na to, żeby zaufać komuś do współpracy, wziąć kogoś, albo przynajmniej tu jakaś dorada, prawda? I żeby tą swoją indywidualną pracę rozwinąć o jakąś fantastyczną współpracę. Czy sobie na to pozwolisz? No ja czuję, że, że warto, że warto to zrobić. Tak, tak tutaj te energie mi pokazują.
Ale tak, to ma się zgadzać z Tobą i z Twoją potrzebą, prawda? Wewnętrzną. Jeżeli to się nie zgadza z Twoją wewnętrzną potrzebą, więc to nie jest czytanie dla Ciebie. Zrób jak czujesz po prostu. Ale jeżeli czujesz, że czegoś tu brak, że może warto by się otworzyć na jakąś współpracę, może na kogoś, prawda? No to może warto rozważyć tutaj ten. Tyle dzisiaj, kochani. Życzę mądrych wyborów, słusznych decyzji i do usłyszenia w kolejnych czytankach. Pa, pa!